Dobry wieczór Państwu, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Jesteśmy, słuchajcie, w Gdyni. Gdynia Orłowo. Mamy tutaj molo, darmowe molo, do którego wszystkich zachęcam. Jak będziecie w okolicach Trójmiasta, to przyjedźcie do Gdyni Orłowo, najlepiej w sobotę i niedzielę, bo wtedy jest darmowy parking. Oczywiście dzisiaj jest sobota, jest zima, śnieg spadł. Proszę pokazać śnieg biały, tak. A ja zrobimy taki mały patrol narodowy i będziemy szukali bursztynu. Tą oto latareczką. To jest latareczka taka specjalistyczna niby. O. Będziemy szukali bursztynu na wybrzeżach, wybrzeżu gdyńskim Orłowo. Podobno ma się świecić. No to patrzmy, czy coś tu się świeci. Na razie ja tu nic nie widzę, żeby mi się świeciło, ale kto nie szuka, ten nie znajduje, nie? O! To mi wygląda dobrze, ale pewnie mi się to tylko zdaje. Zwykły kamień. Zwykły kamień. On chyba się tak nie powinien świecić. O, odrzućmy na inny raz. Ale już takie... Ja myślę, że w dzień to mi łatwiej chodzi. Jeszcze z tym sprzętem nie robiłem tak często. Jeszcze nic nie znalazłem tym sprzętem, szczerze mówiąc. Ale no zobaczmy, zobaczmy. Co nam wygląda na bursztyn. No, grom wie. O! Zamarznięte. Powiem, że wszystko mi wygląda na bursztyn. Ale to nie jest żaden bursztyn, tylko zwykły kamień. Zwykły kamień. W tym świetle to mi wszystko wygląda na bursztyn. Nie no. Dopiero się uczymy. Uczymy się od specjalistów. Tu bardzo moje zęby są takie białe, nie? Czyli to jest ultrafiolet. O to chodzi.
No i patrzymy, patrzymy, patrzymy sobie i szczerze mówiąc, patrzymy, patrzymy i nic nie widzimy. Nic, co by się nam spodobało. Przy bliższym spojrzeniu są to zwykłe kamienie. Nic więcej. Mój sposób na szukanie bursztynu nie jest profesjonalny, ale jest skuteczny. Chyba. Tutaj raczej skuteczności nie widzę żadnej. A może coś, co dla mnie jest bursztynem, dla innych nie jest. Są to jakieś kamienie, ale żeby to nazwać bursztynem, no to już jest ciężka sprawa. Dużo, dużo kamieni. Ale tak właśnie ci profesjonaliści mają takie latareczki koloru ultrafioletowego i dla nich podobno te bursztyny się tutaj mienią i błyszczą. Dla mnie się tutaj nic nie mieni i nic nie błyszczy. Ten kamień powinien być bursztynem. A czy on jest bursztynem? Ja tego nie wiem. Ja sprawdzam takie bursztyny pseudo moją latarką zwykłą. Jeżeli on jest po prostu przeźroczysty, no to ja go uważam za bursztyn. O. Uwaga, jest! Widzicie? To jest bursztyn. Przynajmniej według mojej latarki.
No nie wiem, łatwiej mi w zwykły dzień rozpoznać bursztyn niż latarkowy. No nie wiem. Ogólnie jednego bursztyna mamy, przynajmniej moim zdaniem, może nie jest to jakiś taki ekstra bursztyn, ale chyba to bursztyn. Bo to jest do takich przeźroczystych, ekstra, ekstra przeźroczystych bursztynów, to może i to działa, ale nie wszystkie bursztyny są ekstra przeźroczyste. Nie? Są różne rodzaje bursztynu. Ach. Nie wierzę, że taki duży może być bursztynem, bo to jest ogromny kamień. Sprawdźmy to na naszej latareczce. O. Bo ta latarka nic mi nie mówi. Ta latarka mi nic nie mówi. O, o. Won, won, won. Latarka. No, dawaj. No nie. Tu jakby było trochę bursztynu ukrytego w tym, zmieszanego. Ale tylko z tej strony. Nie? Z tej strony to wygląda na bursztyn. Ale czy to jest bursztyn? Musimy do jakiegoś bursztyniarza kiedyś tutaj w Gdańsku zajść i zapytać o to, jak rozpoznać prawdziwy bursztyn. Ja oczywiście ten kamyk sobie zatrzymam. To akurat jest korek od szampana. <laughs> To nie jest bursztyn. To jest bursztyn. Bursztyn. To nie jest bursztyn. O! Takich bursztynów, no to ciężko tutaj znaleźć. Zresztą to są turystyczne miejsca, gdzie po prostu wszystko jest już dawno wybrane. Nazwijmy to tak.
No, tu jest już mokro i podmokło, więc tak się szuka bursztynów. My tak to robimy, taką lampką. Z Morza Bałtyckiego mówił Adam Stanisław Czeczetkowicz. Sława Wielkiej Polsce. Hej.